Cristiano Ronaldo z dwa tysiące osiemnastego roku był niesamowitą bestią, ale chodzi mi tutaj bardziej o nawiązanie do ostatniego odcinka, bo właśnie ten Ronaldo zagościł w drużynie królewskich w FIFA dwadzieścia trzy. Po dosyć nieudanym pierwszym sezonie w klubie i tak był w stanie wygrać złotą piłkę, a ponadto dzięki jego bramkom pomógł królewskim rozmontować ekipę z Anfield i zameldować się w finale Ligi Mistrzów, gdzie czekał na nich Manchester United. No i moi drodzy, rozpoczynamy ten mecz. Starcie Realu Madryt z Manchesterem United. Lecimy! Jest pierwsze podanie do Ronaldo, ale źle to wyłożył. Świetne podanie. Zobaczmy, czy będzie z tego bramka. Zablokował to jednak obrońca. Zobaczmy, dobre podanie do Merino. Merino uderza i jest pierwsza bramka, ale niestety zdobywa ją Manchester United w dwudziestej pierwszej minucie. Świetne uderzenie z dystansu Merino. O niedobrze, Manchester United uderza i było blisko. No niestety do przerwy za dużo się nie działo, Real przegrywa jeden do zera. Valverde przy piłce, podanie do Ronaldo, Ronaldo do Thurama, Valverde, jest szansa, strzelają bramkę w osiemdziesiątej dziewiątej minucie. Valverde daje remis swojemu zespołowi jeden do jednego w tym spotkaniu. Czy to może być wielki powrót Realu Madryt w tym spotkaniu? Zobaczymy za chwilę. Mam nadzieję, że będzie tutaj dogrywka i będą nas czekały niesamowite emocje w końcówce. A jeszcze zaznaczę, że wszystkie zmiany, które widzicie w United, ja ich nie dokonuję, dokonuje tego bot. Vinicius w polu karnym, Vinicius na krótko rozgrywa i dobry strzał.
Nope.
No i teraz United, świetne podanie. Zobaczmy, co z tego wykombinują. Broni Courtois i teraz poprzeczka. Real ostatecznie się broni, wybijają tą piłkę. Nadal remis po pierwszej połowie dogrywki. Jest jeszcze czas na to. Jest podanie do Cristiano Ronaldo, nie ma spalonego. Ronaldo w polu karnym, czy to skończy Cristiano? Zobaczmy, co Portugalczyk wymyśli. Jest podanie do Thurama. Real nadal w polu karnym, strzał i broni to De Gea. A więc czekają nas karne w tym spotkaniu. A więc, moi drodzy, Cristiano Ronaldo jako pierwszy do piłki podchodzi i strzela pewnie w lewy górny róg bramki. Tym razem Marcus Rashford i pewnie kończy to. A teraz Thuram. Thuram czy uderzy? Uderza w lewy dolny róg. Idealne wykończenie. I Rodrigo przeciwko byłemu klubowi i broni to Courtois. A teraz Vinicius. Pięknie kończy to Brazylijczyk. No i Merino. Merino, czy to wykończy? Broni to Courtois i decydujący karny. Eder Militao kontra David De Gea. Kto okaże się lepszy? Zobaczmy. Militao rozpędza się i kończy to Dając tym samym zwycięstwo swojemu klubowi, zakończył ostatni karny. No i Real Madryt wygrywa Ligę Mistrzów. I Cristiano Ronaldo może sobie zapisać kolejną Ligę Mistrzów na swoje konto. No i moi drodzy, jesteśmy już po tym emocjonującym finale. A więc czas na podsumowanie. Real Madryt wygrywa La Ligę Santander, Puchar Hiszpanii do tego dokłada oraz Ligę Mistrzów. Potrójna korona zgarnięta. A teraz statystyki Cristiano Ronaldo są przepotężne. czterdzieści trzy bramki, osiemnaście asyst w pięćdziesięciu dziewięciu rozegranych spotkaniach. A więc w La Lidze Lewandowski trzydzieści jeden bramek wyprzedził Ronaldo o dwie brameczki. Natomiast w Pucharze Hiszpanii Ronaldo najwięcej strzelonych bramek siedem oraz najwięcej asyst. No niestety w Lidze Mistrzów, czyli w jego rozgrywkach nie poszło tak dobrze, zajął dwunaste miejsce, a zespół nie zmienił się jakoś bardzo. Wygląda chyba tak samo jak w poprzednim sezonie, tylko widzę, że Bentancur tutaj dołączył. Jednak rozgrywki klubowe są już za nami, a więc czas na Mistrzostwa Europy. No i Cristiano będzie walczył o to, żeby zgarnąć już drugi puchar właśnie za te rozgrywki. A w pierwszym meczu przyjdzie nam się zmierzyć z Danią. Mordy, kolejny challenge dla was. Damy radę dobić osiemset łapek pod tym filmem? Jeżeli tak, nagrywam od razu kolejną część. A więc rozpoczynamy to spotkanie. Cristiano Ronaldo zaczyna od środka. No i niedobrze, Dania sam na sam i strzelają nam pierwszą bramkę w tym spotkaniu. No ale to jest bramka na dwa do zera i to spotkanie raczej zostanie przegrane. Postanowiłem przejść do wyniku i wygraliśmy to ostatecznie trzy do dwóch. Ostatecznie w tabeli poradziliśmy sobie bardzo dobrze, wygrywając wszystkie spotkania w grupie. Natomiast w ćwierćfinale trafiliśmy na ekipę Węgier. I to spotkanie również udało nam się wygrać. Ale teraz przyszedł czas na mega ważny pojedynek, czyli spotkanie przeciwko Hiszpanii. Czy będzie podanie do Cristiano Ronaldo? Jest podanie i jest pierwsza bramka w piątej minucie. Cristiano Ronaldo strzela bramkę. No i świetnie się to rozpoczyna dla Portugalii. Ale niedobrze, to Hiszpania w polu karnym ładująca bramkę na jeden do jednego przeciwko Portugalii. Ale świetny pressing teraz po stronie Portugalczyków. Zobaczmy, czy to wykończą Bernardo Silva, ale prosto w bramkarza. Piękne podanie, co tutaj się wydarzyło? Nie spodziewałem się tego kompletnie, ale jest druga bramka dla Portugalii, a strzelcem Bernardo Silva. Jest świetna szansa, żeby dobić tutaj Hiszpanię i Ronaldo nie strzela tego, ale Portugalia nadal utrzymuje się przy piłce i to jest spalony. Jest szansa dla Portugalii, wyłożenie do Cristiano i Cristiano strzela drugą bramkę w tym spotkaniu przeciwko Hiszpanii. Świetna akcja po stronie Portugalii i wykończenie Cristiano Ronaldo. No i zobaczmy, Portugalia, jest podanie do Cristiano Ronaldo i mamy cztery do jednego już w tym spotkaniu. A więc końcowy gwizdek, Portugalia zwycięża z Hiszpanią cztery do jednego.
Trzy bramki Cristiano Ronaldo w tym spotkaniu, fenomenalnie. A więc, moi drodzy, finał, finał z Czechami, z którymi raz już udało nam się wygrać. Miejmy nadzieję, że tak, miejmy nadzieję, że Cristiano Ronaldo podtrzyma swoją świetną dyspozycję z poprzedniego spotkania, w którym zdobył, przypominam, trzy bramki. No i niedobrze, Czesi strzelają pierwszą bramkę. Jest dobre podanie do Ronaldo, Ronaldo odgrywa do Bernardo Silvy i to była stuprocentowa szansa, ale bramkarz to broni. No i zobaczmy, jest podanie do Ronaldo i mamy jeden do jednego. Cristiano Ronaldo, ale załadował tą bramkę. Świetne wykończenie Portugalczyka. Jest podanie do Cristiano Ronaldo, strzela i poprzeczka, a raczej słupek. No i niestety to jest bramka na dwa do jednego w czterdziestej siódmej minucie. Zobaczmy, jest bramka, nie spodziewałem się, że to wpadnie, ale João Felix daje wyrównanie w tym spotkaniu. No i po dziewięćdziesięciu minutach dalej nie wiadomo, kto jest zwycięzcą, a więc dogrywka. Jest szansa, żeby teraz dobić przeciwników i jest bramka na trzy do dwóch. Nie wiem, kto jest strzelcem, ale jak na razie Portugalia prowadzi i prawdopodobnie zwycięży w finale Mistrzostw Europy. O niedobrze, Czesi rozpędzają się, ale to jest świetna obrona naszego bramkarza. Jednak mają jeszcze rzut rożny, dziwię się, że bramkarza nie ma w polu karnym. Zobaczmy, co z tego będzie. Będzie bramka w sto dwudziestej trzeciej minucie dla Czechów. Ja w to po prostu nie wierzę, co tutaj się wydarzyło. Nie wiem, czy ktokolwiek tego się spodziewał, ale czekają nas karne w tym spotkaniu. Rozpoczynają Czechy i pewnie to wykończyli. I zobaczmy, Cristiano Ronaldo podchodzi do rzutu karnego. Ronaldo pewnie również kończy ten rzut karny. A to kolejne świetne wykończenie po stronie Czechów. No i tym razem Bruno Fernandes, czy to skończy? Nie kończy tego, źle to się zaczyna dla Portugalii. I zobaczmy, Czesi trzy do jednego prowadzą w rzutach karnych. No i teraz Beto, strzelec ostatniej bramki, kończy to. Natomiast Hložek, Hložek nie strzela, jest trzy do dwóch dalej dla Czechów. Leao, czy to wykończy? Nie kończy tego. Jeżeli teraz tego Portugalia nie obroni, przegrają to spotkanie. Zobaczmy. Decydujący karny w środek i Portugalia przegrywa w finale, a zwycięzcami Czesi. Nie wiem, co mogę więcej powiedzieć. Dwa razy po doliczonym czasie stracili bramki. Powiedzcie mi, dlaczego Mbappé zdobył złotą piłkę? Skoro Ronaldo za poprzedni sezon wygrał wszystko, co się dało. Doszedł do finału Mistrzostw Europy dodatkowo. I dlaczego ten żółw zgarnia tą piłkę? Ja nie wiem, o co tutaj chodzi, ale Ronaldo został okradziony teraz z tej złotej piłki. Ta gra to jest po prostu jeden wielki żart i masakra. A ja przypominam, że osiemset łapek pod tym odcinkiem i zabieram się za nagrywanie kolejnej części.